Hej. Mm, dzisiaj gram w Robloxa. Tylko się zastanawiam, w co by pograć. Może wy wiecie. Jak będę wiedzieć, to no, wiem w co. Niebezpieczną jazdę. Dawno w to nie grałam. Macie mój nick jak coś. Tylko ostrzegam, mam sporo znajomych, ale spoko, możecie dodawać, mam jeszcze miejsce sporo. No więc polecam nie dodawać. Będę miała naprawdę dużo znajomych. Jak dam radę, to zrobię filmik z widzami, tylko nie wiem kiedy. Ym, to czekajcie. Wchodzę w to. Ym, dobra, ładuje mnie. Dobra. O, jest. Jezus Maria, co ja tak szybko chodzę? Dobra, ogólnie grałam już w to. Tylko wiecie, co jest najdziwniejsze? To, że zawsze chciałam... Zaraz za ten dźwięk, ale Duolingo mnie morduje. Wiecie, co jest najdziwniejsze? Że ja nigdy, nigdy, dosłownie nigdy nie, nie wygrałam ani jednej, bo ciągle umierałam lub spadałam. Czekajcie. Bardzo, ale to bardzo zazdroszczę osobom, które już są bardzo daleko. Nie. Ogólnie jestem fanką Czarluny. Serio. Serio. O! Ju. Ale on... No! Człowieku! Człowieku! No co się na... No człowieku! Próbuję. Nie no dobra, robię nowe auto, bo przez tego typa. Naprawdę. Dobra. Oj, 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 oj. Ogólnie ostrzegam. Czasem Hmm. Łomatko, łomatko. Nie, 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 nie. Na chwilę musimy hamować. Mm. Ogólnie zawsze mam polski serwer też. And mm, sorry, jak mnie was będzie długo. Sorry, jak mnie będzie. Okej. Sorry, jak mnie będzie długo ładować czas lub ciebie, ale to dlatego, że tam jest dużo Polaków. Jak będziecie mieć mnie oczywiście znajomych. Oj, mało przejechałam na razie. Uff, kurde. Moja siostra dołączyła, jakby widzieliście.
Ta, która co chwilę kaszle.
Tak. Co to się tu stało? O, to ona.
Ma trzy zapalenia.
Ją można też dodawać, tu macie... Oj.
Maja, nie przewracaj mnie.
<laughs> Ale to nie ja cię przewróciłam.
Patrzcie, tu mój skin.
O, tu macie jej nazwę, takiej Salam. Nie, bo tak to mam zapisane Sala. Dobra, Ala, będziesz ze mną w wozie, bo... Bo ja umiem kierować, a ty niezbyt. Dobrze? Siad. Siadłeś? Kiedyś miałam takiego chomika, ale na razie nie mam.
Nie, nie wsiadłam.
No to siad. Do auta. Z przodu.
No,
E. Sorry. No, siad.
jak tu wejść?
Tu jest fotel.
Pomóż mi wejść.
Boże, ty nawet nie tu.
Ja nie umiem wchodzić.
Dobra, Ala, moja wina. Czekaj, tam muszę dalej jechać.
Dobra. Gdzie
Zrób se własne auto i... Tylko proszę we mnie nie wjechać, bo ja nie lubię, jak ktoś we mnie wjeżdża. Mm, dobra. Mm.
Dobra. Mm.
Kto to ciebie tu?
Kurwa. Mm. Ala help me. No, co za...
Się nie dziwię, że nie odebrałaś.
Ale to nie...
Ja nie wiem.
Okej.
Jak zrobić, żeby tak zrobić? Siema. E, będę grała w...
No, kurde. O.
Nie wiem, może do kogoś dołączę. Ej. Też nie wiem, mąż.
Dobra, pa. Widzowie, muszę kończyć, bo wszyscy do mnie wydzwaniają z moich znajomych. Pa!